Ilona Małek, witam i zapraszam na aktualności. Właśnie rozpoczął się nasz dyżur telefoniczny. Nasi reporterzy czekają na sygnał od Państwa pod numerem 17 86 13 317. A teraz już skrót tematów dnia. Wybuch gazu w Brzezowej koło Jasła.
Wszystkie okna powypadały. Drzwi przede wszystkim balkonowe, wejściowe.
Nie dla żywności modyfikowanej genetycznie.
Wejście GMO do polskiego rolnictwa oznacza absolutny upadek rolnictwa tradycyjnego, ekologicznego.
Ekojazda na egzaminie z prawa jazdy już w praktyce.
Starają się bardzo delikatnie pedałem gazu, niejednokrotnie gaśnie im, bo nie chcą przekroczyć, także wpadają troszeczkę ze skrajności w skrajność.
I sposób na zatrzymanie młodych w gminie Jawornik Polski. 3,5-letnia dziewczynka trafiła z oparzeniami do szpitala w wyniku wybuchu gazu ulatniającego się z butli w jednym z domów w Brzezowej koło Jasła. Do eksplozji doszło dziś rano w kuchni w suterenach budynku. W tym czasie w domu przebywało w sumie 5 osób. Poparzona została także matka dziewczynki.
Do wybuchu doszło w suterenach tego jednorodzinnego domu w mieszczącej się tam kuchni. Właśnie tam przebywała matka z 3,5-letnią córką. Dziewczynkę przewieziono na oddział chirurgii dziecięcej Szpitala Wojewódzkiego w Rzeszowie. W budynku na piętrze były jeszcze 3 inne osoby, które nie odniosły obrażeń.
Budynek był zasilany gazem z butli, propan-butan. Zasilane były kuchenki gazowe w kuchni. Trudno jest nam w tej chwili stwierdzić, gdzie powstała nieszczelność, czy to była nieszczelność w kuchenkach, czy w innej części instalacji gazowej.
Eksplozja gazu była tak silna, że zniszczyła wszystkie tyle co wstawione okna PCV. Ich framugi nie były jeszcze zabezpieczone tak zwanymi szpaletami i to zdaniem strażaków częściowo rozładowało siłę wybuchu. Czy dom nadaje się do dalszego zamieszkania, na razie nie wiadomo. W tej sprawie kluczowa będzie opinia inspektora nadzoru budowlanego. Dzięki pomocy strażaków oraz sąsiadów już 2 godziny po wybuchu zniszczony dom udało się częściowo zabezpieczyć.
Wszystkie okna powypadały. Drzwi przede wszystkim balkonowe, wejściowe, na dole te suteren, wszystko powypadało. Wzięliśmy, strażacy wzięliśmy, poskładaliśmy wszystkie te drzwi do kupy, jakoś trochę, drzwi, okna poskładaliśmy, resztę żeśmy zabili folią. Na stan dzisiejszy tyle możemy zrobić.
Na szczęście wybuch nie spowodował pożaru w pomieszczeniu, gdzie były dwie butle z gazem propan-butan. Według ustaleń policji budynek ma centralne ogrzewanie na piec węglowy i nie ma instalacji do gazu ziemnego. Wójt Nowego Żmigrodu potwierdził, że poszkodowana rodzina może przeprowadzić się do lokalu zastępczego.
Także dziś rano doszło do wypadku w Lubzinie koło Ropczyc. Ze wstępnych ustaleń policji wynika, że pociąg relacji Tarnów-Rzeszów przejechał na torach mężczyznę, który zginął na miejscu. Policja ustala jego tożsamość. Do Rzeszowskiego Sądu Rejonowego wróciła dziś sprawa śmierci 38-letniego mężczyzny, który zmarł na zawał serca, bo zdaniem rodziny wezwana do niego pomoc dotarła zbyt późno, po półtorej godziny od telefonu pod numer 112. Prokuratura dwukrotnie umarzała postępowanie w tej sprawie, ale nie pogodzili się z tym bliscy zmarłego. Złożyli swój akt oskarżenia i choć dziś postępowanie w tej sprawie ze względów formalnych zostało umorzone, zapowiadają odwołanie i walkę o wyjaśnienie tej bulwersującej ich zdaniem sprawy.
Wszystko wydarzyło się w tym miejscu pod Rzeszowem w dzień inauguracji Euro 2012. Pan Ireneusz świętował z kolegami. Nagle źle się poczuł i wyszedł na zewnątrz. Świadek zdarzenia zadzwonił pod numer 112, ale dyspozytor ograniczył się do takich wskazówek.
Pan powinien go położyć na boku, ale on oddycha normalnie.
Tak, leży na brzuchu, tylko oddycha normalnie, tak strasznie charczy. Nie wiem, czy coś się z nim dzieje, czy coś.
Gdy dyspozytor dowiedział się, że potrzebujący pomocy jest nietrzeźwy, przekierował połączenie na policję. Ta długo nie mogła znaleźć wskazanego miejsca i pojechała pod inny adres. Dopiero kolejny patrol wezwał na miejsce pogotowie. Niestety było już za późno, mężczyzna zmarł na zawał.
Półtorej godziny człowiek leży na ziemi, bez względu czy on jest trzeźwy, czy pijany, czy chory, no on potrzebuje pomocy, więc ta pomoc nie została udzielona, więc coś tutaj poznikało, coś się stało nie tak.
Prokuratura dwukrotnie umarzała postępowanie w tej sprawie, ale siostra zmarłego nie dała za wygraną. Skorzystała z możliwości, jaką jest złożenie tzw. subsydialnego aktu oskarżenia. Dwóch policjantów i dyspozytora numeru 112 oskarża w nim o niedopełnienie obowiązków, co przyczyniło się do nieumyślnego spowodowania śmierci jej brata. W tych działaniach wspiera ją rodzina.
Przyjazd karetki pogotowia nastąpił po około półtorej godziny. To było stanowczo za długo. Nie było właściwej reakcji służb ratowniczych. Z tego, co mi wiadomo, pogotowie mogło przybyć wcześniej, gdyby wiedziało.
Rodzina ponad pół roku czekała na dzisiejsze posiedzenie sądu i dowiedziała się, że postępowanie musi być umorzone ze względów formalnych. Sędzia, uzasadniając decyzję, podkreślała, że składający taki akt oskarżenia musi dopełnić rygorystycznych wymogów formalnych zawartych w kodeksie karnym.
Pokrzywdzony dokładnie ma prawo wnieść subsydiarny akt oskarżenia, przy czym nie może uczynić tego już samodzielnie, a winien uczynić to w jego imieniu ustanowiony w sprawie pełnomocnik, adwokat bądź radca.
Ten wymóg zdaniem sądu nie został dopełniony. Przedstawiciel pokrzywdzonej twierdzi, że dzisiejsze postanowienie nie zamyka jednak tej sprawy.
Przysługuje na postanowienie to zażalenie i takie zażalenie zostanie do sądu okręgowego wniesione. Poza tym, jeżeli faktycznie doszło do uchybienia terminu, to też zostaną złożone stosowne wnioski.
Rodzina zmarłego argumentuje, że w tej sprawie chodzi nie tylko o wyjaśnienie tego jednego przypadku. Zdaniem siostry zmarłego rozstrzygnięcie jest ważne dla sprawnego działania systemu ratownictwa w Polsce.
Zapadł wyrok w sprawie napadu na bank w Wielkich Oczach. Dziś przed Sądem Okręgowym w Przemyślu Lesław S., 60-letni mieszkaniec powiatu lubaczowskiego, usłyszał wyrok 12 lat więzienia za napad na bank i usiłowanie zabójstwa pracownika placówki. Mężczyzna ma też zapłacić bankowi ponad 29 tysięcy złotych odszkodowania. Wyrok w tej sprawie nie jest prawomocny. Do napadu na bank w Wielkich Oczach koło Lubaczowa doszło w połowie marca ubiegłego roku. Zamaskowany mężczyzna wszedł do budynku banku. W jednej ręce trzymał pistolet, w drugiej reklamówkę. Zażądał wydania pieniędzy. Banknotów jednak nie dostał, bo między napastnikiem a pracownikami banku doszło do szarpaniny. Sprawca postrzelił jednego z nich w ramię. Potem próbował uciec. Wyskoczył przez okno, ale na zewnątrz natknął się na policjanta. Po krótkim pościgu mężczyzna został zatrzymany. Weto dla GMO to tytuł ogólnopolskiej akcji protestacyjnej przeciwników nowelizowanej właśnie w Sejmie i Senacie ustawy otwierającej Polskę na uprawy i sprzedaż żywności modyfikowanej genetycznie. Stowarzyszenie Polska Wolna od GMO apeluje do prezydenta Bronisława Komorowskiego o zawetowanie tych przepisów lub zbadanie ich zgodności z konstytucją. Sprawdziliśmy, jaka jest wiedza na ten temat wśród mieszkańców Podkarpacia, regionu stawiającego na produkcję żywności ekologicznej.
W końcu to nas dotyka. Przede wszystkim to są zagrożenia zdrowotne. Zagrożenia zdrowotne i biologiczne także. A więc zagrożenia
Długą listę zagrożeń związanych z żywnością modyfikowaną genetycznie wymienia profesor Leszek Woźniak z Katedry Ekoinnowacyjności Politechniki Rzeszowskiej.
zdrowotne i biologiczne są to różnego rodzaju. Niektórzy pytają, o co tak naprawdę chodzi, jeżeli Podkarpacie też dotknęli zwierzęta, takie zagrożenia są.
Ten naukowiec od 30 lat zawodowo i prywatnie broni Polski przed otwarciem na GMO.
No, banalna, prosta.
Mówi wprost, to temat bardzo groźny dla zdrowia ludzi i zwierząt.
Konsekwencje tej ingerencji są przeróżne, opisywane w literaturze naukowej, między innymi jak powstawanie totalnie toksycznych białek, bardzo groźnych dla człowieka, następnie uczulenie, alergie, zmiany w przewodzie pokarmowym. Na to są naukowe dowody. To nie, że tak wygląda, że ktoś tam podejrzewa, że może się coś zdarzyć. To są absolutne naukowe dowody.
Profesor Woźniak także w Sejmie i Senacie wspiera opór osób, które chcą rzetelnie rozmawiać o tym bardzo poważnym problemie.
My jako Koalicja Polska Wolna od GMO mamy wiele podstaw do tego, żeby protestować i żądać od prezydenta takiego podejścia do tej ustawy, żeby przede wszystkim wyeliminować te zgubne zapisy.
Trwa ogólnopolska akcja wysyłania listów do prezydenta Komorowskiego, by dobrze się zastanowił, zanim podpisze nowelizację ustawy otwierającej Polskę na komercyjne i doświadczalne uprawy GMO. A co na ten temat wiedzą studenci?
Niestety niewiele. Tylko jakieś pogłoski.
Nie wiem, czy na etykietach w ogóle jest to pisane, że żywność pochodzi z produkcji GMO.
Nie wiem, dużo na ten temat nie wiem też.
Gdyby ten temat był tak bardziej rozgłośniony, to większość młodych ludzi by zaczęła myśleć.
Nie myśleć, tylko działać, zanim będzie za późno, odpowiadają zwolennicy żywności ekologicznej, a tych można spotkać choćby na takich bazarach.
Jest to nieskazane i medycznie, i zdrowotnie, i tak dalej. Mówię także, no to wszystkie te historie, które doprowadzają do tych sprowadzania tych tematów, no jest to uzależnione od biznesu, a nie od zdrowia. No.
Staram się kupować dobrą żywność, sprawdzoną.
Idzie właśnie taki towar, jak ja mam swój. Kupują chętnie. Ziemniaczki, buraczki, kapustki. To, co panowie widzą.
W takich miejscach jak to można najlepiej sprawdzić, co znaczą słowa tradycyjny wygląd i tradycyjny smak. Wracając z Zieleniaka do naukowych badań na temat żywności modyfikowanej genetycznie gromadzonych przez profesora Woźniaka, dowiadujemy się, że...
Wejście GMO do polskiego rolnictwa oznacza absolutny upadek rolnictwa tradycyjnego, ekologicznego, rodzinnego, produktów regionalnych.
A wtedy, jak wieszczą przeciwnicy GMO, rynek nasion opanują wielkie korporacje. Dlatego, jak wyliczają, rośnie liczba państw, które stanowczo bronią się przed utratą suwerenności żywnościowej.
Bardzo znaczących, jeżeli chodzi też o nie, to absolutnie Rosja, tutaj w ogóle temat nie wchodzi, pewna.
Premier Ewa Kopacz powołała Grażynę Borek, rekomendowaną przez PSL na stanowisko wicewojewody podkarpackiego. Grażyna Borek jest sekretarzem w Zarządzie Wojewódzkim Polskiego Stronnictwa Ludowego. Ma doświadczenie samorządowe. Była radną gminy i powiatu. W Podkarpackim Urzędzie Wojewódzkim będzie nadzorować pracę 3 wydziałów. Będzie też odpowiadać za 10 inspektoratów i inspekcji.
Grażyna Borek z wykształcenia jest socjologiem. Wcześniej pracowała m.in. w Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Iwoniczu, później w Boguchwale. Dwukrotnie była radną gminy Zarszyn, później radną powiatu sanockiego. Pracowała w jednostkach prowadzących działalność edukacyjno-szkoleniową wśród rolników.
Jest to długi okres pracy w jednostkach budżetowych, ale przede wszystkim to, co powinnam wykorzystać w pracy wicewojewody w pełnieniu tej funkcji, to przede wszystkim działalność społeczna, ponieważ jestem piątą kadencję radną.
Grażyna Borek będzie nadzorowała pracę Wydziału Nieruchomości, Spraw Obywatelskich i Cudzoziemców, Środowiska i Rolnictwa oraz Wojewódzkiej Inspekcji Geodezyjnej i Kartograficznej. Będzie też nadzorować m.in. pracę Inspektoratu Farmaceutycznego, Inspekcji Handlowej, Weterynarii i Nadzoru Budowlanego. W ostatnich wyborach Grażyna Borek zdobyła mandat radnej powiatu sanockiego. W ciągu 3 miesięcy zostanie wygaszony. Do rady w jej miejsce wejdzie inny kandydat z list PSL, Kazimierz Wolański z Odrzechowej. Grażyna Borek zastąpiła na stanowisku Alicję Wosik, która została radną powiatu sanockiego.
Jeszcze tylko do czwartku można składać wnioski, dzięki którym osoby prowadzące działalność gospodarczą mogą starać się o umorzenie zaległych składek. Do końca 2014 roku na Podkarpaciu z tej możliwości skorzystało ponad 2600 osób.
Ustawa o abolicji składkowej obejmuje umorzenie składek za okres od 1 stycznia 1999 roku do 28 lutego 2009 roku. Oczywiście starając się o umorzenie składek, trzeba spełnić wszystkie warunki zawarte w ustawie, a między innymi ważne jest, jaka osoba występuje o umorzenie należności, jakie to są należności, czy spełnia warunki do umorzenia, a przede wszystkim, czy mieści się w dacie, do której można składać wnioski o umorzenie.
Teraz zielona jazda, czyli eco-driving, z pożytkiem dla silnika, środowiska, ale i portfela. Co prawda dla osób przystępujących od stycznia do egzaminów na prawo jazdy to nowe wyzwanie, a stres robi swoje. Jednak doświadczeni kierowcy przekonują, że ekojazda ma sens, bo obok ekonomii oznacza bezpieczeństwo.
Czerwona lampka no, to jest shift light, czyli lampka oznaczająca obroty, przy których powinienem zmienić bieg na wyższy przy przyspieszaniu. To takie ułatwienie.
Co innego w ekodrivingu. Wskazówka od czerwonego koloru musi się trzymać z daleka, ale to jest samochód rajdowy. Dariusz Mikołajczyk jest zawodowym kierowcą. Poza rajdami chwali sobie jazdę eko.
Traktuję to jako element bezpieczeństwa, bo eco-driving taki w normalnej jeździe polega również na przewidywaniu sytuacji, na myśleniu, na patrzeniu nie tylko przed swoją maskę, tylko te 200-300 metrów do przodu.
Na placu manewrowym myśli się przede wszystkim o tym, by zdać. Z ekonomicznego punktu widzenia najlepiej za pierwszym razem.
Stresująco, naprawdę stresująco.
Najważniejsza sprawa, udało się?
No, udało się.
Tylko jestem uczniem, nie zarabiam, także no mama pieniążki. A mama znowu pieniążków nie będzie sypała na kolejny egzamin, tak o.
W tym cały problem. Auto takie jak w szkole nauki jazdy, ale ten napis robi różnicę.
Starają się bardzo delikatnie, pedałem gazu niejednokrotnie gaśnie im, bo nie chcą przekroczyć, także wpadają troszeczkę ze skrajności w skrajność.
Kierowcy, którzy Rzeszów znają jak własną kieszeń, eko przepisy popierają i dodają, że szkoła nauki jazdy to dopiero początek trudnej drogi.
Tych kilometrów ma przyjechane bardzo dużo. Owszem, da się, ale no trzeba nogę z gazu, hamować jednak skrzynią biegów, biegami, a nie hamulcem. I wówczas korzystnie wyjdzie i z kieszeni, i do kieszeni.
W styczniu w rzeszowskim Wordzie na nowych zasadach egzamin zdawało już kilkadziesiąt osób.
Nie zdarzyła się sytuacja, gdzie osoba nie zaliczyła egzaminu praktycznego ze względu na nieumiejętność jazdy w oparciu o ekodriving.
Od stycznia przyszli kierowcy muszą wykazać się znajomością zasad ekodrivingu, ale nie muszą za to chodzić na kurs teoretyczny. Pytania testowe mają być jawne, ale dopiero od maja.
Jak zatrzymać młodych mieszkańców wsi przed wyprowadzką do dużych miast? Urzędnicy z gminy Jawornik Polski twierdzą, że znaleźli na to sposób. Będą sprzedawać działki budowlane kilka razy taniej od ceny rynkowej, pod warunkiem, że w ciągu kilku lat od zakupu wybudują na nich dom. Mają nadzieję, że w ten sposób zatrzymają młodych u siebie.
Gmina Jawornik Polski leży w powiecie przeworskim. Mieszka tu niewiele ponad 4000 osób. Większość, szczególnie młodych ludzi, w poszukiwaniu pracy wyjeżdża do dużych miast. Dlatego władze gminy chcą ich zatrzymać. Zachęcić do tego mają tanie działki budowlane.
Cena działki będzie bardzo niska, bardzo atrakcyjna, pod warunkiem, że w ciągu kilku lat wybudują dom w naszej gminie.
Gmina kupiła już pierwszy hektar ziemi, a w planach jest kolejne 3. Następnie działki mają zostać podzielone i uzbrojone. Wójt szacuje, że 10-arowa działka nie będzie kosztować więcej niż 10 tysięcy złotych, czyli kilka razy mniej niż cena rynkowa. Mieszkańcom pomysł się podoba, ale według nich problem leży gdzie indziej.
Ja tutaj bym raczej już nie chciał mieszkać, bo wiadomo, mieszkam tu całe życie, no i chciałem się przeprowadzić gdzieś indziej, bliżej miasta, bliżej Rzeszowa.
Będą miejsca pracy dla młodych, to na pewno będzie zainteresowanie, a w innym przypadku raczej wątpię.
Gmina chce jednak zainteresować swoją ofertą nie tylko tych, którzy pracują w okolicy.
Gmina Jawornik już może pomału stać się taką sypialnią Rzeszowa. To tylko 30 minut drogi do Rzeszowa, więc nawet ludzie, którzy pracują w Rzeszowie, mogą tutaj śmiało się osiedlać.
Prace związane z zagospodarowaniem terenu mają ruszyć w ciągu kilku miesięcy, a pierwsze działki będzie można kupić już w przyszłym roku.
I kolejny pomysł. Geocaching, czyli gra terenowa polegająca na poszukiwaniu z pomocą GPS-a skarbów ukrytych przez innych graczy. To coraz częściej pomysł na aktywne spędzanie wolnego czasu, a wszystko z myślą o ochronie i promocji przyrody. Dzięki wsparciu Stowarzyszenia Prokarpatia podobne inicjatywy mają szansę na dofinansowanie, ale trzeba się spieszyć, bo na złożenie wniosku zostało niewiele czasu.
Pan Mirek jest geocacherem. W każdej wolnej chwili rusza w teren i szuka ukrytych przez innych graczy skrzynek. Towarzyszymy mu w kolejnej wyprawie. Po kilkunastu minutach marszu, dzięki współrzędnym z GPS-u, bez trudu docieramy do celu.
Czego powinniśmy tutaj wypatrywać w takim razie?
Musimy znaleźć szyszkę na liściastym drzewie.
Aha. A na liściastych drzewach nie ma szyszek.
No raczej nie. Taka jest podpowiedź.
Co jest w środku?
No tutaj z racji wielkości jest tylko dzienniczek papierowy.
Dzienniczek, czyli logbook, to coś w rodzaju listy obecności. Jest tu krótki opis skrzynki, dane jej autora i wpisy kolejnych znalazców.
Tarcze, ołóweczki, jakieś drobne gazety i certyfikat dla znalazcy.
Oprócz dziennika w skrzynce mogą być też fanty, czyli drobne upominki dla poszukiwaczy. Ale pan Mirek nie tylko szuka skrzynek innych graczy, zakłada też własne. Razem z grupą zapaleńców na 19 ścieżkach szlaku przyrodniczego Puszczy Sandomierskiej chcą ich ukryć 150. I przy okazji promować obszary cenne przyrodniczo.
Właśnie na tym polega geocaching, żeby pokazywać ciekawe miejsca w fajny sposób i zachęcać innych do wyjścia z domu i ruszenia się na świeże powietrze właśnie w takiej ciekawej formie szukanie skarbów.
W realizacji tego projektu pomaga Stowarzyszenie Prokarpatia. Już tylko do piątku można składać wnioski o dofinansowanie lokalnych inicjatyw na rzecz ochrony środowiska.
Mamy tak przewidziane dla każdej inicjatywy około 20 tysięcy złotych, łącznie 20 inicjatyw. I tu jest szansa właśnie na 100% dofinansowania, czego nie ma w innych projektach.
Pieniądze pochodzą z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Swoje pomysły mogą zgłaszać osoby fizyczne, grupy nieformalne oraz małe stowarzyszenia i fundacje.
A na koniec grupa studentów z Rzeszowa, która znalazła sposób na to, żeby tanio podróżować i przed wejściem w dorosłe życie przeżyć prawdziwą przygodę. Przemierzają świat od 4 lat. Starym, odremontowanym vanem zwiedzili już w sumie 18 krajów Europy. W tym roku planują ostatnią, jubileuszową wyprawę, ale już dalej, za ocean.
18 krajów, prawie 30 tysięcy kilometrów i około 135 dni w podróży. To bilans wypraw grupy studentów z Rzeszowa, którzy od 4 lat spędzają wakacje, jeżdżąc po całej Europie. Byli już m.in. we Francji, Holandii, Belgii. Zjeździli też całą Skandynawię, ale ich głównym celem są jak najtańsze podróże. Na początek kupili starego vana i go wyremontowali. Później zaczęli szukać sposobów, jak oszczędzać podczas kolejnych podróży.
Zaczęliśmy od takich prostych rzeczy, czyli kupujemy jedzenie w Polsce, ponieważ jak podróżuje się samochodem, możemy zabrać to ze sobą, a wiadomo, jedzenie w Polsce jest tańsze. Drugą taką rzeczą są noclegi. Nigdy nie płacimy za noclegi.
Studenci założyli też fanpage'a, na którym relacjonują swoje podróże. Później zaczęli szukać sponsorów, dzięki którym ograniczyli wydatki do minimum. Dzięki temu nie musieli martwić się na przykład o transport swojego vana drogą morską, gdy zwiedzali Skandynawię. Dla nich każda wyprawa to setki wspomnień, przygód i refleksji. To także zaskakujące spotkania, które pokazują, że świat nie jest wcale taki duży.
Spotkaliśmy czarnoskórego mężczyznę, który wymieniał nam opony na Lofotach, daleko na północy, a w zeszłe wakacje był w Rzeszowie.
W tym roku podróżnicy wyruszą na piątą jubileuszową wyprawę. Tym razem celem są Stany Zjednoczone. To może być ich ostatnia wspólna wyprawa przed wejściem w dorosłe życie. Z wyjazdów trudno jednak zrezygnować, bo każdy to dowód na to, jak wiele jest jeszcze do zobaczenia.
Z każdą kolejną wyprawą uświadamiamy sobie tak naprawdę, że świat jest bardzo różnorodny i to jest wspaniałe doświadczenie móc go poznawać, móc zobaczyć, jak żyją ludzie, chociaż nawet nie tak daleko od nas, bo sama Islandia czy w ogóle cała Skandynawia jest zupełnie inna pod względem mentalności, przebiegu życia niż nasza Polska.
Więcej o wyprawach podróżników z Rzeszowa można dowiedzieć się na stronie www.wyprawybusem.pl.
A żeby podróżować, niezbędna jest dobra pogoda. Co nas czeka w najbliższych dniach, o tym już za chwilę opowie Beata Gubernat. Zapraszam i do zobaczenia.